Okradliście kogoś?
No tak, ale to miało być dla ciebie. No, no i kiedy uciekaliśmy, no to Kuba poślizgnął się, no i wpadliśmy na szybę.
Jezu, nie wierzę, moi chłopcy złodziejami.
Mamo, ale oddaliśmy tę kasę.
Nie, no nie, nie mogę, no panie doktorze.
Proszę pani, ja przede wszystkim potrzebuję pani zgody na piśmie na leczenie, ponieważ młodszego musi obejrzeć okulista, tam jest poważny uraz oka.
Aha, tak. Dobrze, to oczywiście.
Mhm. Przygotuj wózek, mogę cię prosić na chwileczkę?
Tacy dobrzy chłopcy, Marcin.
No serce mi pęka i widzę, jak się zamartwiasz. Mam już szesnaście lat, a ty mi nawet nie pozwalasz jakoś dorobić. Więc uznałem, trudno, ukradnę tę kasę.
Ale dziecko, to nie jest wyjście. Wy nie możecie kraść. Ja mam się zająć pracą, to moje zadanie, a wy nauką. Przecież wiesz, że szukam lepszej pracy, żeby odciążyć kręgosłup, żeby dorobić. Przecież tak nie można.
Pani ma problemy z kręgosłupem? To coś poważnego?
Nie, nic mi nie będzie.
Jakie ty jesteś uparta.
Dobrze, to ja zabieram młodszego na szycie, idziemy.
Marcin, miałeś się zająć nauką, nie pracą.
Ja ci mówię, ten, ten sklepikarz jest naprawdę super. Powiedział, że może, może dać mi robotę albo nam pożyczyć kasę.
Nie, nie ma mowy, w ogóle nie zgadzam się na, na takie rozwiązanie.
Naprawdę, chodź, chodź, naprawdę.
Marcin, ty się...
Wysłuchaj go chociaż.
Ty nie powinieneś leżeć czasami?
Naprawdę, chodź, naprawdę. To, dobra, to ja go tu przyprowadzę. Dobra.
O. Zrobię wszystko, żeby moje dzieci miały godne życie i sama zapracuję na nasze utrzymanie. Nie chcę nikogo prosić o pomoc i wysyłać mojego dziecka do pracy. Niech się uczy, żeby później nie musiało w życiu harować tak jak ja. Jestem w stanie pracować i jakoś na to życie zarobię.
No już jest dalej, chce pan mi pomóc, czy może...
Właściciel sklepu przejął się trudną sytuacją matki pacjentów i chce pomóc kobiecie.
Co tam? Oczywiście, że mam umowę, prawda? Gdzie jest wasza mama?
Znaczy, no już tam jest, ale ona nie chce żadnej pomocy ani o w
No chodźmy do niej.
O,
ogóle...
Dzień dobry pani.
dzień dobry. Wie pan co, ja bardzo przepraszam za synów. Zapłacę za tę rozbitą szybę, pokryję wszystkie koszty.
Proszę sobie nie zaprzątać głowy tą nieszczęsną szybą. Ja jestem ubezpieczony. A poza tym rozmawiałem z chłopakami i wiem, na co były im potrzebne te pieniądze. Bardzo bym chciał pani pomóc, no.
Nie, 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 dziękuję bardzo, nie trzeba.
Nie ma mi pani na razie za co dziękować. Pożyczę pani tyle, żeby pani mogła uregulować te opłaty. Oddaj pani, kiedy pani będzie mogła, no. A poza tym, gdybym wiedział, jak to wygląda, to już dawno bym pani pomógł, no.
Nie, nie. Wie pan co, no niepotrzebnie synowie opowiadają panu o takich rzeczach, naprawdę.
Ale to żaden wstyd przyjąć od kogoś pomoc. Dzisiaj ja pani pomagam, a jutro to może pani mnie pomoże. No tak to działa.
No zgódź się, ledwo nam prąd i gaz, wynajem nam ledwo starcza.
Nie, nie ma mowy, bardzo dziękuję, nie, nie, nie przyjmę żadnej pomocy.
Proszę się zgodzić, naprawdę. Pomoże mi przy przenoszeniu towaru, układaniu na półkach. Myślę, że spokojnie, uczciwie mogę mu zapłacić powiedzmy dziewięćset złotych co miesiąc, no.
Ale proszę pana, ja chciałam, żeby mój syn się uczył, a nie pracował. Ja chcę, żeby miał wykształcenie.
No, no zgódź się.
Naprawdę rozumiem pani obawy, ale proszę mi wierzyć, obecnie są przepisy, które jednoznacznie regulują sprawę pracy nieletnich, no. I są tak sformułowane, żeby nie zawalili nauki, no. Wolne weekendy, praca popołudniami bodajże dwie godziny i absolutnie żadnej ciężkiej pracy, no.
Ale ja naprawdę wolałabym, żeby on się uczył i zdobywał wykształcenie. Marcin.
No ale to wszystko da się pogodzić. Dziewięć stów to kupa kasy.
Pani Ewo, Przepraszam za poufałość. Niech pani zobaczy. Na razie mają na koncie kradzież. Nie wiemy, co wymyślą następnym razem. Naprawdę mogą zejść na złą drogę. A tak zajmie się uczciwą pracą i <laughs> nie będzie miał czasu na to, żeby myśleć o głupotach.
Nie, ja jednak wolę, żeby zajął się nauką. Marcin, wracam. A!
Oj, mamo, co, co jest?
Niech
Kobieta dostaje nagłego bólu kręgosłupa. Dotąd nie miała czasu na wizytę u lekarza i lekceważyła swój stan zdrowia.
Boli, tak?
Tak.
Masakra, co z mamą teraz będzie? Może się okazać, że w ogóle nie będzie mogła pracować, a na dodatek dalej nie zdobyliśmy hajsu na rachunki. Trudno. Będę musiał coś tu ukraść w szpitalu. Wiem, że to złodziejstwo, no ale ja już nie wiem, co mam robić.